Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Sędzia, gotowe. Wraca. Tak, praca pierwsza, Majka. Tak, chodzisz dół, góra, dół, góra. Tak, góra.
Do walki dwunastej w oktagonie pierwszym zapraszam Mariusz Banaszak, Łukasz Kędziorek.
Bijesz, szukaj. Tak, szukaj Majka. Nie w miejscu, nie stój w miejscu, Majka.
Do walki trzynastej w oktagonie pierwszym przygotowuje się Igor Woliński i Sławomir Śmietana.
Nie stój w miejscu, Majka. Chodź w parter. Majka, w parter chodź. Nie stój w miejscu, nie idź na wymiany. O właśnie, pracuj. Tak jest. Bardzo dobrze. Pracuj. Garda, broda nisko. Chodź nisko. Chodzisz nią. Chodzisz, tak. Chodzisz, chodzisz. Łap i rzucaj. Łap i rzucaj, Majka. Pierwsza! Pierwsza, Majka, rzucaj. Pracuj, tak, za plecy. Rzucasz. Tak, jesteś z góry. Praca. Pięknie, Majeczka. Pracuj sobie z góry. Pozycji szukaj. Szeroko nogi, tak. Nie daj głowy, nie daj głowy. Pracuj nad wyciągnięciem głowy i bij sobie z góry. Coś z siadu sędzia nie podnosi, tak? Jest bardzo ładnie. Pracuj sobie, pracuj, odpoczywaj. Trzy minuty do końca, Majka. Pracuj, wyciągaj głowę. Wyciągaj głowę i pracuj z dosiadu. Nie daj się zrzucić, nie prostuj się. Lewą ręką sobie pracuj na wyciągnięciu głowy. Wyciągaj głowę. Tak jest, trzymaj pozycję, Majka. Jest bardzo ładnie, czas leci, dwie i pół minuty. Do końca, wygrywasz, tak? Pracuj sobie. Nie daj, nie daj. Głowę wyciągaj. Wyciągaj, Majka, głowę. Majka, wyciągaj głowę. Wyciągaj głowę, lewa noga, tak. Wyciągnij lewą nogę i jesteś w dosiadzie. Tak, jesteś z góry. Majeczka, tak. I pracuj nad wyciągnięciem głowy, bij sobie. Przedramię pod brodę wbijaj. Przedramię. Pracuj sobie, Majeczka. Ty masz pozycję dominującą. Pracuj, dwie minuty do końca, Majka. Połowa czasu. Wyciągasz, wychodzi głowa. Wychodzi przedramię mocno prawe. Mocno prawe przedramię. Tak jest, wyszło. Pracuj sobie, trzymaj dosiad. Trzymaj dosiad do końca, wygrywasz. Pracuj sobie, wygrywasz, pięknie. Pracuj sobie. I nie daj się zrzucić, pilnuj dosiadu. Pilnuj dosiadu, pamiętaj, bij na korpus, pilnuj dosiadu. Pracuj, pracuj z nią. Jest pięknie, Majka. Uważaj na nogę. Pracuj. Lewą bij sobie, lewą bij sobie. Półtorej minuty, Majka, do końca, nie daj się zrzucić. Wygrywasz. Nie, kur... Majka! Jeszcze raz. Paulu, jeszcze raz. Rzucaj. Co z gardy robimy? Co robimy z gardy, Majka? Co z gardy robimy? Majka, z gardy co robimy?
No, pracuj z gardy. Nie, nie tak. Majka nic tam nie ma. Omoplaty szukaj. Szukaj omoplaty, Majka. Omoplaty, Majka, szukaj. Majka, minuta do końca. Majka. Rzucaj ją z siebie, tak, na górę, Majka, wychodź. Zaduszenie zza pleców szukaj. Dosiad, trzymaj, wygrywasz. Wygrywasz, bo masz dosiady, trzeci dosiad. Pracuj! Majka! Trzymaj! czterdzieści sekund do końca, wstawaj! Wstawaj, Majka! Wstawaj, Majeczka! Szukaj poddania! Balacha! Łap tą rękę i szukaj poddania! Majka, pracuj, dwadzieścia parę sekund, wstawaj! Wstawaj! dwadzieścia sekund, bij! Bij! Bij, cały czas bij! Wygrywasz! Trzymaj dosiad i bij! Bij! Trzymaj dosiad! Bij! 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 dziesięć sekund, bij! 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 Wygrywasz! Wygrałaś! Wygrałaś, Majka! Wygrałaś! Bardzo ładnie! Super, Majeczka! Wygrałaś to!